Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
dzisiaj spróbuję przejść obby w stylu Squid Game, gdzie w tle będzie leciała ta melodyjka z gry czerwone, zielone. Jeżeli ruszymy się, jak muzyka przestanie grać, no to niestety zostajemy wyeliminowani. Żeby było ciekawiej, to zrobię sobie takie utrudnienie, że jeżeli zostanę wyeliminowana przez lalkę, to jem fasolki wszystkich smaków, a jeżeli po prostu spadnę z platformy, to nie, bo mogę zacząć od początku. Jak możecie, to zostawcie tutaj jeszcze pod filmem dużo łapeczek w górę, to na pewno szybko, łatwo, prosto i bez nerwów przejdę to obby. A teraz zaczynamy. Okej, możemy biec, możemy zaczynać nasze obby. Tu mamy podpisane nawet, że to jest Squid Game. Lalka już przestaje śpiewać. Ej, ona tam stoi i ona się tam będzie odwracała. Dobra, nie ruszamy się, bo widzicie, ta się ruszyła i już ma celowniczek i pewnie odpadnie. No pewnie, że tak. Dobra, idziemy. Oj! Czekajcie, tego nie można dotykać chyba, tak? Bo tu mam jakieś życie. Oj, widzicie, straciłam żyćko, no nie. Dobra, idziemy tu powolutku, powolutku. I co teraz? Jakieś ściany przed nami. Nie ruszamy się, nie ruszamy się, bo lalka patrzy. To nie jest tak jak w serialu, że się schowamy za kimś i możemy się ruszać. Ta lalka nas wypatrzy, nasze ruchy. Dobra, nie było tak źle. Idziemy dalej. Tego białego musimy unikać, bo inaczej stracimy życie, ale tu się zatrzymajmy, bo niestety lalka patrzy. Raz, dwa, trzy, lalka patrzy. Oj, to będzie ciężkie obby, tak mi się wydaje. Z tego, co tam widzę, tam jest szklany most. I tam chyba będzie naprawdę multum porażek. Oj, oj, oj. Ej, teraz wolniej śpiewa, więc będziemy mieli trochę więcej czasu. Oj, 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 prawie spadłam. Dobra. Dobra, nie ruszamy się. Powolutku, powolutku. Nikogo nie ma na tym szklanym moście. To niedobrze, bo będziemy musieli być pierwszymi testerami tutaj mostu. Idziemy dalej. Oj! Tego nie możemy dotykać, na tym życie traci. <laughs> Co jest? Co tutaj ten kot robi? Jak tam skoczyć do góry? Czerwone mamy. Czemu tu się kot nagle pojawił? To znaczy śmiesznie, ale nie śmiesznie. O, tam dwie osoby czekają na szklanym moście, to ja zobaczę. Lewy, lewy, lewy. Ej, jak prosto, same lewy. Nie jest takie ciężkie, dobra. Już wypatrzyłam tutaj wszystko, więc będziemy musieli przejść po tej lewej stronie. Znowu kot się uaktywnił. Dobra, moment. Odwrócił się, odwrócił. Skaczemy teraz jakoś tu. O, dobra, jestem. O! Tu się szybciej poruszamy. Dobra, idziemy tu. Teraz tu. Aj! Znowu tego nie możemy dotykać. Co tu za krzyk był? Ale ja się boję już tego obby. Dobra, idziemy. Nie dotykamy tych tutaj kółeczek i tak dalej, bo życie tylko stracimy. O! Przeteleportowała nas i teraz po lewym, po lewym. Lewy, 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 lewy. No nie, nie ruszamy się. Mam nadzieję, że to nie pęknie pod moim ciężarem tutaj. Uch, dobra, idziemy. Oj, tu są strzałeczki, więc to chyba będzie taki ruchliwy most. A!
No nie, życie straciłam. Dobra, nie ruszamy się. Czyli na tym moście musimy skakać tylko po tych lewych okienkach. To już wiemy. Nawet jak spadniemy, to nie będzie to problem. Powinien jakiś checkpoint tutaj być, bo jest ciężko. Mi niestety jak zwykle do nagrywania zasłania i nie widzę, ile mam życia. Teraz na tą drabinkę. No, nie wierzę, jak ja to zrobiłam! Moment, może ja tam pobiegnę do przodu, może da radę jakoś tam wejść? Dobra, zaraz to sprawdzimy, może będę mogła jakoś tam wejść, ale chyba szczerze wątpię w to, no nie. Nie mogę tutaj jakoś się wspiąć, no nie mogę. Czyli muszę od nowa zacząć. Oj, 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 i się ruszyłam. To znaczy, że czeka mnie coś tutaj niedobrego. Czekajcie, przestawię się, żeby lepiej widzieć tutaj. No i losujemy. Mam nadzieję, że dobrą fasolkę trafię. Oj, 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 czekajcie, jaki to był smak? To był smak albo kawa cappuccina, albo... Cappuccina, co ja mówię? Cappuccina albo wątróbka z cebulką chyba to była. Kawa. Upiekło mi się. Zapomniałam, że ja tu nie mogę padać, ja nie mogę takich rzeczy robić. Ej, pyszna ta kawa jest. No nic, skupienie i zaczynamy jeszcze raz. Najważniejsze z tym szklanym mostem, wiemy jak już to przejść, bo ktoś tam poskakał sobie. A tu już jakoś sobie poradzimy. Nie chciałabym tak cały czas zaczynać. Dobra, nie ruszamy się. A ja daję swoją fasolkę. No, odwracaj się. To nie jest na razie takie ciężkie. Chociaż z tym shift lockiem pewnie by mi było tutaj łatwiej. Co ja dzisiaj się tak jąkam, ja nie wiem, zmęczona jakaś jestem już. Dobra, nie ruszamy się. O, ta się ruszyła. No i odpadasz, pyk. <laughs> Czy mi się to życie regeneruje? Bo widzę, że chyba mi się zregenerowało to żyćko trochę. W sumie jak stracę to życie, to też teoretycznie powinnam się tu wyeliminować i zjeść fasolkę, więc dodamy to do zasady, że nie tylko przez lalkę, ale jak nasze żyćko też spadnie do zera i odpadniemy, no to wtedy też zjemy fasolkę. Dobra, do góry. Oj, oj, oj. No po głowie mi skoczyła, no nie wierzę. Ciężko się tu skacze. No nie jest to takie proste. Jak ja mam to obby przejść? O, udało się. Dobra, nie ruszam się. Nie ruszam się. Wyłączam shift locka. Ale się nie ruszam, bo lalka patrzy. <laughs> Dobra, lecim. Lecim. Zaraz szklany most będzie i idziemy po tych lewych krawędziach. Tu teleport jest. Dobra, ale zaczekajmy, poczekajmy chwilkę. Pyk, pyk, pyk. Ale rozpykane tutaj, bardzo proste. Dobra, zdążymy tu <gasps> Ała! Stópki sobie usmażyłam troszkę, ale to nie szkodzi. Dobra, na tą drabinkę powinnam sobie wskoczyć bez problemu. Mam nadzieję, że tym razem się uda. No, znowu piętką zahaczyłam. Dobra, zaczekam, zaczekam. O, tym razem się udało, super. No dobra, jesteśmy tutaj. Ej, tu są grubsze ściany. Jak ja to mam przeskoczyć? Ojejku, to chyba z shift lockiem już będę musiała przeskoczyć. Mnie da rady chyba tego obejść, nie? No dobra, spróbujemy. Oj, oj, oj. To będzie ciężkie wam powiem. Czekajcie, jak ona to zrobi? Aha.
Jej, jakoś to tak gładko poszło, no ja nie wiem. Oj, tam potem po tych łóżkach. No dobra, spróbujemy. Uwaga. Ma! U, I, A. Nie wierzę! Czy tu nie ma jakiegoś, nie wiem, że mogę polatać sobie? Zdolność pchania, gra jako strażnik, ale to jest na razie zablokowane. No nie wierzę. I od nowa muszę zaczynać. Tutaj bez problemu te ściany przeskoczę, ale tamte są za grube. Ja nie wiem, jak tamtej to tak gładko poszło. Może da radę tutaj jakieś przyspieszenie włączyć, co? Dobra, jak ona to przejdzie? Zaraz zobaczmy, jak ona to przejdzie. No ja spróbuję włączyć tego shift locka, ale może przodem spróbuję? No nie wierzę, nie dam rady tego przejść, to jest za ciężkie. Dobra, ruszam się, jem fasolkę, nie dam rady tego przejść, to jest za ciężkie. Losuję fasolkę dla motywacji, może jak zjem coś niedobrego, to mi się uda to przejść. Co to jest takie żółtawe? Zgniłe jajo albo popcorn, no super. To ten niedobry popcorn. Znaczy to dobrze, że nie zgniłe jajo, ale ten popcorn też nie jest zbytnio dobry.
One eternity later.
Jeszcze raz. I jeszcze jeden i jeszcze raz. Udało się, udało się. To jeszcze tak 3 razy przeskoczyć. Moment, a może na ten trójkąt tutaj da radę wskoczyć jakoś? Dobra. No to czyli z tym pierwszym jest największy problem. Potem już na ten trójkąt można sobie wejść. Dobra, no to kolejne czekają mnie tutaj łóżka. No nie wierzę. Dobra, jak tu wskoczyć teraz? Jak ja tam doskoczę w ogóle? Moment, ja muszę przeanalizować. O, może niech ten przede mną najpierw wskoczy, to będę wiedziała, jakich błędów nie popełniać. Już jestem w takim miejscu najtrudniejszym za mną do przejścia, no. Dobra, czyli tu i potem tak do przodu, do tyłu trzeba wskakiwać. Oj, oj, oj. No jest to ciężkie, no nic, skaczę. Dobra. Czerwone światło i tak mamy, więc się nie ruszam. Ja tu skuszę na pewno, nie? Dobra. Jeszcze raz shift lock. No nie, będzie mi przeszkadzał. Dobra, spadł. Moment, dajcie mi się skupić, bo się stresuję. Za duża presja jest teraz. Uwaga, czerwone światło. Uwaga, skupienie. Okej. Udało się. Dobra. Jest, jest. Co tu się stało? Co to za oszustwo z tymi łóżkami? Czemu ja tak spadłam na dół? Dobra, może muszę tam przeskoczyć. Okej. Ojojoj. Ojojoj, moment. Aha, jestem!
Jestem wyżej! Dobra. Cała mokra już jestem! Spociłam się normalnie. Czekajcie, ja się mogę tu obracać? Mogę się obracać. Mogę tu wskoczyć? Mogę tu wskoczyć. Dobra, idę tu. I co teraz? Bo się boję teraz. Ej, tu jest czerwona platforma, nie mogę jej dotknąć chyba. Moment. Chwila, zaczekajmy na tą tutaj lalkę, niech się obróci. Żeby nie skusić, żeby nie skusić, bo jak na tym nawet skuszę, to będzie lipa. O, o. Powolutku, powolutku tutaj. O. Ja teraz tak milimetr po milimetrze będę szła, żeby tylko nie skusić. Już jestem tak daleko, już przeszłam to co najgorsze, już będzie tylko coraz lepiej. Dobra. Okej, nie ruszam się. Jakaś lina tutaj jest. Dobra. Okej. I co, teraz ja muszę wybrać, co jest dobre, co jest złe? Czy nie? Mam nadzieję, że nie. Dobra. Teraz co? Teraz na dół będę musiała skoczyć. Okej, czy ta platforma jest jako przeźroczysta? Nie wiadomo. O nie. Tak nie dam rady tutaj wpaść w tą szczelinę, więc będę musiała po prostu spaść. A nie, ja muszę w tą szczelinę jednak wpaść, tak? Dobra, tam nie przeskoczę, bo mamy blokadę, więc musimy teraz tutaj iść. <laughs> Jest naprawdę ciężko. Ja już się poddałam. Ja już się poddałam. Dobra. U, I, A, U, I, A. Jak ja mam tam przeskoczyć? Mogę na to wskoczyć, czy nie? Raczej nie. Czekajcie, czy to jest to do wyboru? Dobra, rozpędzę się. Dobra, jestem. I znowu te ścianki nieszczęsne, niedobrze. Dobra, jestem już naprawdę daleko, jestem daleko. Powolutku, ale do celu. No nie, ale tutaj znowu będę musiała jakoś przeskoczyć. No nie. Dobra, rozpędzę się i jakoś to zrobię. Uwaga, trzymajcie kciuki, proszę, proszę. Jestem, jestem, jestem. Dobra. Oj, chyba tego nie mogę dotknąć. Czekajcie, nie ruszam się, nie ruszam, bo chcę się cofnąć do tyłu i się rozpędzić jak wtedy. Dobra. Jestem. U, I, A, to poczekam, jak kot przeminie i wtedy skaczę. Ja mam całą rękę mokrą, bo się tak denerwuję. Nie chcę spaść, już jestem tak daleko. Checkpoint powinien być jakiś. Tu była jakaś kostka niewidzialna, ja już widziałam, jak spadam na dół, a ta kosteczka mnie uratowała. Dobra, mamy obok drabiny Adriana, tylko się nie ruszamy. Nie ruszamy się, bo mamy czerwone. Dobra, lecim, lecim po drabinie. Teraz mamy zjeżdżalnię. Dobra, żeby nie spaść, żeby nie spaść. Teraz tu.
No ja już myślałam, że znowu spada mnie. Dobra, okej. Teraz mamy jakiś plac zabaw. I tu mamy stopnie, na których nie możemy stawać. Jak tu wejść? Moment. Gdzie ja muszę wejść? Muszę wejść na górę jakoś, tak? Czyli tam, gdzie strzałka kieruje i potem jakoś tak na boku. No dobra. Tu, tu, tu. Teraz jakoś tu. Na górę nie mogę wskoczyć, bo się spalę sobie stópki od razu, więc będę musiała tak na boczki wskakiwać chyba. Czekajcie, no czy naprawdę ja skoczyłam, jak było czerwone jeszcze? Naprawdę? Aż muszę zobaczyć to na powtórce, nie? No i karna fasolka niestety mnie czeka tutaj. No, tak blisko. Niebieska na szczęście, a niebieska to jest albo pasta do zębów, albo chyba coś tam Blauwe Bez, czyli chyba jakieś jagody lesie, coś takiego. Więc nie jest najgorzej. No coś jagodowego mam. Kurczę, no tak daleko już byłam. Ale ja sobie zobaczę na powtórce, czy ja naprawdę ruszyłam się na czerwonym. Naprawdę. No powiem tak, jeżeli graliście w tą grę i udało wam się dojść do końca i zgarnąć tą nagrodę pieniężną, no to jesteście mistrzami w Roblox po prostu i w obby ogólnie. Najchętniej bym wam podała login i hasło, żebyście mi poprzechodzili te markery najtrudniejsze, bo jak widać, jeżeli ja sobie z tym nie mogę poradzić, to tym bardziej z tymi markerami, ja się boję już, co to będzie. No ale nic, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeżeli tak, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!